Siema, witajcie, z tej strony Adam S C. Z okazji nowego roku będę puszczać wam petardy coliber. Czyli będę latać do, do góry i będą ten. One nie będą strzelać, tylko latać do góry po prostu. No to zaraz zobaczycie. Podpali się może. Dobra. Kurde. Palę się. A, w górę! Widzicie wy to? Fajne są takie petardy. Będziemy puszczać jeszcze. Tych wybuchowych postanowiłem nie brać. Nie pytajcie czemu. Dobra, lecimy. Dobra. Leci. Go! <laughs> Niezła rozgrywka, co nie? Zobaczcie, co się dzieje. Szczęśliwego nowego roku wszystkim życzę. Wszystkich kolibrów nie będę strzelać, ponieważ to jeszcze może wystarczyć na nowy rok. Dobra. Czekaj, latarkę włączę. Dobra, trudno. Bez latarki się obejdzie. Kurde. Dziadu. Dobra. Leci. <laughs> Niezła rozrywka na nowy rok. Jeszcze dużo tych kolibrów zostało, więc będziemy strzelać! Może w jakieś inne miejsce pójdę. Kurde. Zapali się czy nie? Chyba gaz się skończył. Drugą rękę spróbuję. Dobra, lecimy. Niezłe takie koliberki na Sylwestra wziąć, nie? Szczęśliwego nowego roku wszystkim. Dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności i przyjemności w życiu. Lecimy. Ten i ostatni koliberek i lecimy. I żegnam się.
Widzicie wy to? Jakie to są fajne petardy? Ostatni koliberek. I lecimy. Szkoda, że wybuchowych nie wziąłem, ale niech już będzie. Ostatni koliberek i lecimy. I żegnam się. No to... Dobra. O kurde. W ścianę uderzyło. No to więc... To było na tyle. Krótki filmik na Sylwestra. cztery minuty, więc... Szczęśliwego nowego roku. Siema.